No więc hamulce są zrobione. No niestety tylko tył lekko ociera, ale z tym już za dużo nic nie zrobię. To jest kwestia tego, że rozpieracz ma luz. Jak docisnę dźwignię w tą stronę, to wtedy nic nie ociera. Akumulator jest podłączony i tak tylko kilka uwag. On jest zamontowany odwrotnie niż to wszyscy robią. Z tego względu, że tutaj z tej strony jest wąż odpowietrzający, jest podłączony. Przewody są teraz jakby <laughs> skrzyżowane. Montowane jest na wsuwki, także na zimę w razie postoju można łatwo go szybko odłączyć. Pokrowiec siedzenia jest nowy, założony na stary pokrowiec, ponieważ no, to się zbytnio nie opłaca, żeby niszczyć tutaj ten oryginał. Zresztą pewnie też długo nie wytrzyma ten nowy pokrowiec. Dorobione są dodatkowe gumy, zbojniki, z tego względu, że w SR-kach jest typowy problem polegający na tym, że to na tych spawach tego mocowania siedzenia następuje pęknięcie i wtedy paliwo cieknie, a jeżeli mamy teraz dołożone te gumy, to wtedy tutaj się obciążenie kierowcy opiera bardziej na innym elemencie, na baku. W Elbie dołożyłem warystor, który, mam nadzieję, trochę uchroni Elbę przed <laughs> samospaleniem. I dodatkowo zmieniłem rezystor pomiarowy od kierunkowskazów, dlatego że tutaj fabrycznie ta Elba po prostu nie wykrywała przepalenia jednej ze żarówek. Wystarczyło, że była jedna żarówka 21 W i to migała w normalnym tempie. Tak na szybko demonstracja. Wydech jest zamontowany na niezawodny sposób. Tutaj na szpilki, plus uszczelka jest od Chińczyka. Gaźnik jest ustawiony następująco. Pływak na wysokość 28 mm, poziom paliwa 8 mm, dysza główna 72, iglica to jest drugi ząbek od góry.
Jeżeli dam już na trzeci, na środkowy ząbek, to niestety, ale przylewa go przy dodawaniu z gazu z niskich obrotów. Jest tutaj wężyk przelewowy. On jest tak zrobiony tak, żeby nie leciało. No niestety, ale te gaźniki mają po prostu zdupczone to rozwiązanie, że jest przelew z boku i to zawsze jakoś tam cieknie, spierdziela to paliwo. Koszt części zamknął się w kwocie 600 zł. Zostaną jeszcze na pewno opony do wymiany. Tylko z oponami to jest niestety teraz kłopot, bo Heidenau robi opony te seryjne w cenie 200 zł za sztukę, a takie jak były w tych nowszych, czyli K54, już w ogóle nie są produkowane. Także pozostają jedynie opony chińskie albo te tajwańskie Werabery, nie? Simson chodzi, w miarę to przyspiesza. Oczywiście dzwonią pierścienie, pojawia się ten ring flutter.